Cześć, z tej strony Araulen. To jest siedemdziesiąty piąty odcinek Symulatora Farmy dwa tysiące szesnaście na moim kanale. Wreszcie doczekaliśmy się kukurydzy, dokładnie tak. No i niestety moje obawy się potwierdziły. Z tą kukurydzą to tu są takie jaja, że po prostu, no, gdyby nie to, że chcę być fair, to bym zwyczajnie tego nie pokazał. Bo to naprawdę to są jakieś jaja. Ops, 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 no właśnie. Eee, muszę jechać na tempomacie, bo, bo tak to nie da rady. Po pierwsze. Po drugie, w sieczkarni nie działają hamulce. Po trzecie, tekstura ziemi jakoś dziwnie reaguje na to nieszczęsne koszenie. Tak jakby, nie wiem, reagowała, że to teraz się staje jako ugór, czy, czy coś w tym stylu. E, także tak nie powinno być. Dlatego trochę się boję, e, jak to może zostać odebrane. No powiem chłopakom, żeby to poprawili i to na pewno poprawią, ale po prostu, no, rzekłbym, że trochę przypał. Dobra. Hamulce tu nie działają praktycznie. No ale to już na tym się nie skupiam, bo nieszczęsną fizykę jeszcze tam poprawiają. Jednak troszkę chyba więcej mimo wszystko oczekiwałem. I hop. I jeszcze przystawka trochę sztucznie, e, się zachowuje. No co, no ale orki nie będziemy cały czas robić. Trzeba pokazywać też inne rzeczy. Przy okazji też wyjdzie, co jeszcze można poprawić przed, przed update'em, prawda? Także myślę, że, że to w porządku. Chciałbym tam... Mam ochotę sobie... Dobra, pełne. Stój, no właśnie. Mam ochotę sobie podyskutować troszkę odnośnie tego, co tam e, w komentarzach ostatnio wyszło, bo, bo, bo ciekawie się zaczęło robić. Ale sobie to ogarnę na następny odcinek, bo, e, bo zwyczajnie nie mam ochoty dzisiaj już się z tym, e, z tym wykłócać, analizować inne pierdoły, bo zwyczajnie no z czasem krucho i, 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 i no i tak się sprawy mają. Także sobie to odwieziemy to. To ja muszę do zwierzaczków z tym jechać, a nie wiem, czy mam gospo dla zwierzaczków. Także jak nie mam, to trzeba będzie sobie gospo dla zwierzaczków kupić. I wtedy to ogarniemy.
Potrzeb. Dobra. I gdzie mamy gospo dla zwierzaczków? Halo, zwierzaczki. Aha, dobra, zapomniałem, że tu są gospa inaczej troszkę oznaczane. Tu mamy gospo dla zwierzaczków. Czyli ja ja ma... Znaczy, że co, że nie przejadę? Chyba żartujecie. Ja nie przejadę. Ja nie prze-, no, z tym towarem to będzie ciężko. Hmm. Ciekawe, jak to jest głęboko. Rozum mi podpowiada, żeby nie próbować. Ale... Hmm, zobaczymy tak. Ale ze mnie cheatuch, Jezus. Ale szybko. Eee, no... Nie ma szans tu przejechać. Nie ma szans. Rzecz, mamy jechać naokoło? Serio? Ja pierdzielę. Może jakoś uda mi się optymalną drogę obrać? Bo... Powiedziałbym, że trochę przypał. H zero. Eee, gdzie mamy tutaj? Mamy, tam mamy gos-, gospo. Tu jest rzeką odgrodzone. No bez jaj. Chyba że na... Wiem. Na farmę muszę jechać. No i z farmy tutaj bym sobie przejechał, bo tam jest płyciej miejscami. Że tam bym sobie przejechał. O! No i tu się pojawia właśnie rzecz, o której mówiłem w poprzednim odcinku. E, I mówiłem, że może na piątek to dopiero będzie, a tymczasem jest już na dzisiaj. Spójrzcie, spójrzcie na komin. Już przybliżę. Widzicie? Gorące powietrze. I zmodyfikowany przy tym dym. I wszystko ładnie połączone. No po prostu e, można się nie, można mieć różne opinie na temat samej grafiki S F A. Jednak takie smaczki naprawdę dodają klimatu i moim zdaniem mega, mega przyjemnie się na to patrzy. E, I bardzo, bardzo takiego jakby nawet profesjonalizmu to dodaje, e, bo jest skupianie się na, na szczegółach i, i przykuwanie uwagi do takich rzeczy. Aha, czyli tu most po prostu był nieoznaczony na rzece. No spoko, spoko. W takim razie wszystko, wszystko to wyjaśnia. Jeszcze ogólnie o update'cie porozmawiam sobie we wtorek, bo też nie chcę za dużo dzisiaj się rozgadywać. Nawet sobie listy nie przygotowałem, odcinek robiony, e, tak trochę na szybko.
Bo cały dzień, praktycznie całą sobotę miałem ogarniętą. To znaczy cały dzień praktycznie coś tam robiłem. Niedzielę właśnie, gdy wy to oglądacie, to mnie nie ma w domu w ogóle, także wyjechałem sobie wcześniej i, i nie miałem kiedy nawet nagrać sobie tego konkretnie w niedzielę, także troszkę, troszkę tak, yy, no, specjalnie ten odcinek taki na luzie, bardzo na luzie, bez jakichś tam konkretnych tematów. Dobra, mamy gdzieś, tu jest chyba gdzieś gospo na zwierzaczki. Ale gdzie mamy silosy jakieś? Muszę kupić gospo, żeby mi się pojawiły silosy. Ale jak to gospo kupić? Znaczy no, wiem jak, tylko w którym miejscu mi się aktywuje marker. O, mam. Kup. Dobra. I w tym miejscu nam się tu ładnie silosy pojawiły już, jak widzicie, tak... Czy no, ogólnie ikonki się pojawiły. Bo teraz jest taki myk, że jak nie ma kupionego, to mapa nie jest zaśmiecona niepotrzebnie tymi, o, wiecie, tymi znaczkami. Dobrze. Wysypujemy. Jezus. Nie patrzcie na to. Dobra. Zaraz to leci do odnotowania. Teraz to leci do odnotowania. Bo to aż przykro patrzeć, jak oni te animacje dopasowali. W fizyce to może oni, może oni mają mm, jakby już opracowane fajne rzeczy. Ale gdy tą fizykę skończą, to niewątpliwie trzeba będzie jeszcze nad pewnymi, przepraszam, pewnymi kwestiami popracować, bo gra jeszcze wymaga masy, masy poprawek takich ogólnych. No jeszcze tu jakąś kolizję dali rypną. Nie wiem po co, nie wiem na co, nie wiem dlaczego. I chyba wolę nie wiedzieć. Dobra, wracamy i sobie ogarniemy jeszcze tą kukurydzę. O, dzień jest ładnie. Tak, zdecydowanie jest ładnie. Dobrze. Sobie cofniemy i sobie ogarniemy jeszcze tą kukurydzę. I nie wiem, ile nagrywam już, nie mierzę. Także myślę, że z jeden taki transport jeszcze będzie można garnąć. Eee, I co by zostało, to... Tu most? Tak. Co by zostało, to bym sobie wziął, zostawił na następny odcinek jeszcze, żebym mógł sobie pogadać, bo ta kukurydza, takie jeżdżenie w tej weftę to będzie świetna okazja, żeby sobie pogadać, porozwodzić się na pewne rzeczy. Eee, i wtedy będę przyjmował wszystkie wnioski, skargi, zażalenia, bo na obecną chwilę to nie ma za bardzo, nie ma za bardzo takiej możliwości, nawet nie będę miał możliwości sprawdzenia komentarzy od was raczej. Pewnie sprawdzę to dopiero wieczorem.
Eee, no, ale, ale no tak, tak wyszło. Dobra, bez zbędnego marudzenia, bez zbędnego pitolenia jedziemy dalej. Jedziemy dalej ku-, kosić kukurydzę. Bo chciałem powiedzieć już coś dziwnego, ale lepiej, że ja tego nie zrobiłem. W ogóle, e, doszły sobie, doszły sobie cienie od słońca ultra. E, czyli są one mega, mega szczegółowe takie. No są w rozdzielczości cztery K bodajże. Są już nawet nieźle, znaczy no, one nie są zoptymalizowane, ale e, silnik sobie wiele z nich nie robi, to znaczy nie wpływa tak znacząco na wydajność. E, optymalizacja tutaj będzie polegać na tym, że nie będzie jakby takiej losowości w płynności, bo e, miałem raz przypadek, że strasznie zaczął mi klatki gubić, gra zaczęła mi klatki gubić przy, przy właśnie tych cieniach. E, także tutaj będzie to jeszcze do poprawki. Tak to zostawię. Dobrze. E, zmasakruję kukurydzę. Dobra. Dobra. I może bym wam pokazał te cienie. Hmm. A ładnie to wygląda. Ja bym mógł wam te cienie pokazać, żebyście mogli... Wiem, porą wieczorową będzie najlepiej to widać. Porą wieczorową będzie najlepiej to widać. Także mamy tutaj pora osiemnasta. Jakieś cienie roślin, żeby były, drzew, cokolwiek. Dobra, może, może coś tam się ogarnie. Zmienię sobie tylko, żeby mi ten czas tak nie leciał. Dobra. I kosimy dalej. I może nam ogarnie tutaj gdzieś, tam są drzewka. Także tam powinno, powinna być możliwość oblukania tego, tam wam pokazał różnicę. Ogólnie jest wyłączony na razie, znaczy no teoretycznie na stałe, zobaczymy jak to będzie w praktyce. E, wyłączony tryb gry bez cienia w ogóle, bo po prostu no są robione cele, jest robiona optymalizacja. E, i o, tu dobrze widać. I nie ma sensu się bawić. E, opcje grafiki. Średnia jakość. O, mamy coś takiego na średnich. Mamy coś takiego na wysokich. No i mamy ultra. No moim zdaniem, zresztą zależy co kto lubi, tam Konsi mi mówił, że on woli nawet takie lekko rozmazane jak na wysokich. Ale dla mnie e, takie e, ultra naprawdę robią wrażenie i przyjemnie się na to patrzy. Dodają naprawdę sporo, sporo realizmu. Ile mamy? pięćdziesiąt cztery procent, ale ta kukurydza wydajna. Ta kukurydza wydajna. Dobra. Nakręcimy.
Nakręcimy. I o czymś mówiłem i zapomniałem, o czym mówiłem. No, zapomniałem, o czym mówiłem. Trochę chyba nie, nie w formie dzisiaj jestem. Dobra. Ostatni przejazd i pojedziemy sobie odwieźć to i, i sobie resztę zostawimy na następny odcinek, żeby... No, żeby było jakby, no, wiecie, żeby było, żeby miało o czym przy czym pogadać jeszcze. Bo nie chcę znowu wykorzystywać orki, żeby móc z wami sobie tam porozmawiać, wyżalić się, wyrazić opinię, światopogląd i tak dalej, i tak dalej. Wiecie, jak to w moim przypadku bywa. A kto jest z nowych widzów, no to się niewątpliwie e, oglądając mnie takich rzeczy dowie. Bo ja jestem człowiekiem bardzo specyficznym. Dobra. Maszyny. I skoczymy. I to zawieziemy jeszcze. A, tamten mi się nie wyłączył. Spoko. Spoko. Jeszcze wszystko rozkopane. Dobra. I teraz jak wyjdę... No, ślizga. Pomijam, że on nie wchodzi tu, gdzie powinien wchodzić. Animacja jest tak zwana uniwersalna, tylko że czasami jest zbyt uniwersalna. Dobra. Jedziemy sobie z ostatnim transportem potrzeb i jadę. Ja tylko tam tu wyjeżdżałem chyba. Chyba tu wyjeżdżałem. I potem sobie jechałem y, tam gdzieś. Widzę tu nawet na minimapie, także nie tak źle. I mamy most. Dokładnie, ale czemu on... No w sumie teraz mnie nie obchodzi, czemu on nie jest narysowany na tej nieszczęsnej minimapie. Bo... Bo te minimapy będą rysowane... Ogólnie mapa cała. Cała mapa dla, dla każdego świata będzie rysowana jakby odręcznie gra, przez grafika. Także będzie to dużo lepiej wyglądało, dużo przyjemniej, myślę. I, i po prostu chyba nie ma co nawet sensu się rozczulać nad tym, dlaczego to jest teraz tak, a nie inaczej. Dobra. I jedziemy. I rozładujemy ostatni raz i będziemy się żegnać. Gdzie mamy gospo? Tu chyba, ale w ogóle to jakieś kręte, różne, to chyba ogólnie taką wioskę wykreowali. Małą. I w sumie nawet przyjemnie się na to patrzy.
Ale czegoś mi tu brakuje, żeby... Szkoda, że koniec końców moduł sąsiadów nie wy-, no, jakby nie, nie wypadł. Nie udał się, bo naprawdę fajne ożywienie tutaj klimaciku by było. Może kiedyś to jeszcze wróci. Może kiedyś. Na razie po prostu lepiej chyba było się skupić na fizyce, na czym, na czym taki, taka gra powinna przede wszystkim bazować. E, a dopiero potem można się nad resztą. Ogólnie em, o update'cie też będę musiał z wami porozmawiać. Nawet nie wiem, czy specjalnego filmu na ten temat nie zrobię oddzielnego, bo pojawiają się straszne, e, straszne niedomówienia, straszne pomówienia też, jakieś tam domysły brzydkie i tak dalej, także mm, czas najwyższy to jakoś wyjaśnić i powiedzieć co i jak, bo no bo nie wie, nie brzmi to wszystko tak, jak powinno brzmieć, także muszę sobie o tym z wami też pogadać. Na dzisiaj to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się. Cześć!